Hejka, cześć, witam z tej strony Nilashi, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć darmowego białego kruka, czyli mrocznoskrzydłą. Oraz postaram się Wam pokazać najszybszy sposób na uzbieranie wszystkich rzeczy do stworzenia Waszego kruka. Oczywiście dziękuję najnowszym subskrybentom na kanale i jeśli Wy chcecie się pojawić w następnym odcinku na tej liście, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. A więc co potrzebujemy do stworzenia białego kruka nazywanego mrocznoskrzydłą? Potrzebne jest Wam 80 niezłamanych kości, 4 słoiki z błędnym ognikiem, błyskotka niebiańskiej duszy i 20 okruchów duszy. Aby zdobyć poszczególne rzeczy mamy różne sposoby. Głównie jest to zwiedzanie szlaku, które możecie robić kilka razy w ciągu dnia, dzięki czemu dacie radę uzbierać kości, błędne ogniki oraz okruchy duszy. Polecam Wam przejeżdżać ten szlak w różne alejki, różnymi trasami, bo czasami może się coś nam umknąć i warto się wrócić. O, i też rada. Jeśli podczas przejazdu tym takim kanionem, kiedy goni Was wąż lub jakiś inny duży zwierzak, nie bójcie się zatrzymać i wziąć rzecz, która jest na tej trasie. Jedynie co Wam się stanie, to przeteleportuje Was na sam początek trasy i będziecie mogli znowu od nowa ją przejechać, a rzecz będzie znajdować się w Waszym ekwipunku. Kości możecie znaleźć na szlaku lub wymienić je za jakiś przedmiot u Wrony Poe, na przykład za jakąś książkę. Słoik z błędnym ognikiem możecie uzyskać przy wymianie z dynią za 2 żetony, więc z tym nie ma problemu. A w tym roku okruchy duszy możecie uzbierać na tornadach oraz czasami pojawiają się one na szlaku pojedynczo bądź na całej twierdzy, dlatego też trzeba, wiecie, być czujnym i uważnym. No i też polecam Wam korzystanie z mojego sposobu, który pojawił się na moim kanale rok temu oraz w tym roku też. Dzięki temu lifehackowi uzbieracie okruchy duszy w bardzo szybkim tempie i nie będziecie musieli, wiecie, czekać tak długo, aby wreszcie odebrać waszego kruka. Myślę, że większość rzeczy jest prosta do znalezienia i uzbierania, lecz wiem, że możecie mieć problem ze znalezieniem tej błyskotki niebiańskiej duszy. Otóż, kochani, możecie znaleźć ją w Dud. Na filmie macie tutaj pokazaną drogę do tej rzeczy. Dokładnie ta rzecz znajduje się w paszczy tego dinozaura, który tam leży. Dlatego ogólnie do odebrania tego kruka potrzebujecie odblokowanego portalu na nawiedzony szlak, to jest must have. No i ten portal możecie odblokować przez też właśnie okruchy duszy, więc radzę Wam właśnie dużo ich pozbierać, bo na obydwa kruki, poradnik na tego drugiego kruka też może się pojawi na kanale moim. <laughs> Chociaż jest już, więc możecie wbijać na tą starszą wersję. Ale właśnie na obydwa kruki potrzebujemy dużo kryształów, właśnie okruchów duszy, na odblokowanie różnych portali. No i tak, jeśli uzbieracie już te wszystkie rzeczy, to możecie odebrać swojego kruka. Wystarczy, że pojedziecie tą trasą, aby dostać się do ołtarza, więc uważnie oglądajcie teraz film.
Okej, udało mi się uzbierać rzeczy na tego kruka i wam powiem, że jestem troszkę ciekawa, w jaki sposób on będzie się prezentować. O mój Boże! <gasps> Ale on jest piękny, biały. Mi się chyba on bardziej podoba od tego, co był rok temu. W sensie, no nie wiem, ładny jest. Jest bardzo piękny i śliczny. No mi się podoba. No więc słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, że od dzisiaj na moim kanale odcinki lub live'y raz tak, raz tak będą pojawiać się codziennie około godziny 16, 17, a live'y wieczorem, aż do końca października. Więc przygotujcie się na wielką aktywność z mojej strony. Ja bardzo dziękuję Wam za Waszą aktywność pod moimi najnowszymi filmami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. A dzisiaj pozdrowienia lecą do Jestem Cool, Nelunia oraz Westy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i słuchajcie, no widzimy się w następnym odcinku, który prawdopodobnie pojawi się w poniedziałek. Pa, pa!